Cześć kochani, dzisiaj właśnie nagrywam logowanie się na konto, to już wpisałem nazwę. O, zalogowało się. Jestem na swoim koncie. Jakieś susownicy są. Grane było w Jailbreaka, nie w jakieś dziwne gry Ragdoll Engine. Ciekawe, kto to ukradł, czy z Anglii, czy z Polski. Jailbreak. Jak będzie jakaś fura, bo na pewno jest, nie wiem, ale ja obstawiam, że na pewno jest za milion, bo miałem 900 tysięcy. Jak jest coś za milion, to przetestujemy. I wiem, że jak jeszcze nie miałem, jak mi ukradli konto, to ja sobie dawałem z tego Agent Bacon na konto dużo kasy. To za 30 tysięcy, więc też mogłem sobie tak zarabiać. A nie udał się ten trik z kiedyś jeszcze. Za chwilę zobaczę, ile mam kasy. Jakby mieć dużo, to kupujemy Teslę. Tak z 200, żeby było. 100. 160. Ej, czy mam takiego skina? To takiego sobie zostałem skina. I możecie mnie dodawać pod nickiem Oliver13, a mam kasy 159. Pokażę wam taki trik. Aha, specjalny gościu to robi. O, nitro z kiedyś jeszcze nieużywane. Zobaczę, jak ja mam auto, jadę do salonu 1 milion. Psa na pewno nie ma, tego starego. Dobra, idę. To nie jest. To. What? Może dlatego, że sobie przesłałem kasę. To gościu to kupił. Auto za milion jakiś. Bo przesyłałem chyba z 5 skrzynek za 30 tysięcy. LOL. I chyba jeszcze jedno mam jakieś, nie wiem, ale za milion to koks. Badgera mam. Jakiegoś Badgera. Jakiegoś Badgera mam, tego z muzeum jeszcze chyba. Oglądałem na YouTube. Spełnię tego Badgera. Aha, bo ja nie jestem w garażu. Tu mam Badgera jakiegoś, nie będę go spełniać. Spełnię Bugatti. Jedno z najszybszych moich aut. Chyba jedno z najszybszych.
I puszczę muzykę. Puściłem. O, widzicie nawet numer, jak chcecie, o taki. O, to jest ta muza jeszcze.
Feeds the dying light and brings me back to life. In your eyes,
Mat, jak to wyje.
Your hands are like a flame, your pulse is sweet as pain. Let the darkness lead us into the light. Let our dreams get lost, feel the temperature rise. Baby, tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite, like a starship speeding into the night. You and I get lost in the infinite light. Baby, tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite.
Takie Bugatti nowe. A ja miałem ten kolor? Chyba nie. Policja mnie goni. Tak, policja mnie dogoni. 100% legit. Bugatti mnie dogoni. 100% legit. Ale cwaniak tą policją. Kamera ma 5%. No nie. Nypy. Nie. Wiedziałem, musiała mnie policja aresztować. Muszę podepiąć kamerę.